Kim jesteś, kiedy nikt nie patrzy? Bardzo długo zajęło mi zrozumienie tego, że nikt nigdy mnie nie zrozumie. Że nawet najbliższe mi osoby nie znają mnie, tylko swoją wizję mnie, która powstała w ich głowie. I najpierw wydawało mi się to smutne. Wiązało się z jakimś takim poczuciem samotności. Chodzi o to, że każdy żyje w swoim świecie tak naprawdę. Jesteśmy razem, patrzymy na jeden kolor, ale tak naprawdę dla każdego jest on trochę inny. Nigdy nie lubiłam być sama. Zawsze starałam się od tego uciec i nawet jak akurat nie przebywałam z ludźmi, co zdarzało się rzadko, ale akurat jak się tak wydarzyło, to pierwsze co, wkładałam słuchawki, muzyka, podcast, cokolwiek, żeby tylko zagłuszyć swoje własne myśli. Ale w tym momencie czuję, że naprawdę lubię spędzać czas sama ze sobą. Zmieniło się trochę i w tym odcinku będę podsuwać Wam moje propozycje na spędzanie czasu samemu ze sobą. Dzisiaj spędzę cały dzień, tak jak z przyjacielem, po prostu zrobię te wszystkie rzeczy, które uwielbiam robić z innymi ludźmi, tym razem sama. Zrobiłam sobie listę rzeczy. Myślę o tym, żeby pójść sobie na spacer, pójść do kawiarni. To nie będzie zbyt duże wyzwanie, bo często to robię. Uwielbiam chodzić sama do kawiarni. Wezmę sobie kocyk i pójdę do jakiegoś parku, albo nad rzekę, albo do lasu. Nie wiem, jeszcze myślę, ale gdzieś tam blisko natury. Chcę jeszcze pójść sama do kina. Nigdy tego nie robiłam, ale moje wewnętrzne dziecko już na samą myśl piszczy. <laughs> Więc robimy to. No, a reszta zobaczymy. Zapraszam. To jest twój znak, żeby przeszukać ubrania swoich rodziców. Zrób to. Jestem w szoku. To jest taka sama, tylko że inny kolor. Chyba wzór też się trochę różni, ale jestem zakochana w nich. Dobra, dalej.
Slay. Ona jest taka prosta, taka zwykła, a jednocześnie z takiego nieoczywistego materiału. Nie wiem, to mam pierwszy raz na sobie. Ogólnie jest bardzo ładne to. Bardzo mi się to podoba. Mogłabym nawet do spodni to nosić. I ogólnie jakieś takie rzeczy, wiecie, vintage, spodnie, jeansy z niskim stanem i dużo topów. Mam tak dużo ubrań do sprzedania. Pomocy. Przytłacza mnie to. Takie rzeczy trzeba robić naraz, bo jak ja to sobie zostawię na później, to mam to w pokoju i ciągle mi to o tym przypomina, a ja nienawidzę mieć bałaganu. Właśnie zamawiam bilety na samolot do Paryża. Nie wiem, co się dzieje, ale fajnie. Dzień dobry. Jestem sobie nad wodą. Jest gorąco. Dlaczego ja tego nie przemyślałam i nie poszłam do cienia? Umieram. W tych okularach widać wszystko, jakby było w kształcie serca. I widzę słońce w kształcie serca. Nie wiem, dlaczego społeczeństwo źle postrzega spędzanie czasu samemu ze sobą. Większość osób patrzy na to w ten sposób, że jeśli ktoś spędza czas sam ze sobą, to albo jest dziwny, albo jest samotny, albo jest aspołeczny, albo nikt go nie lubi, albo on nikogo nie lubi, albo jest przegrywem. I uważam, że to jest krzywdzące. Bo moim zdaniem spędzanie czasu samemu ze sobą jest mega ważne i mega potrzebne.
Nie wiem.
I pozwala lepiej poznać samego siebie i to, co się lubi.
Nie mam czasu za bardzo, jeśli mam być szczera. I w sumie jest okej, w sumie mi się podoba nawet. Patrzcie to. Kurde, jak to teraz złożyć?
Tak naprawdę, będąc bez przerwy z ludźmi, bardzo trudno jest zachować balans.
Te okulary są takie świetne. Patrzcie, nie wiem, czy to wyjdzie. Kurde. Okej. Mam nadzieję, że tak.
Proszę powiedzcie, że to widzicie.
Bardzo trudno jest myśleć samodzielnie, jeśli nie dajemy sobie czasu samemu ze sobą, w ciszy, w swojej głowie. Łatwo jest stracić swoją tożsamość. Ja nigdy nikomu nie polecę izolowania się od innych ludzi albo odcięcia się. To nie jest dobra droga i uważam, że nadużywa się rady typu odetnij się od wszystkich toksycznych ludzi w swoim życiu. Tak naprawdę chodzi o balans. Relacje są bardzo ważne. Ja sama kocham ludzi. Kocham poznawać nowe osoby, tworzyć relacje, dawać się poznać innym, otwierać się przed kimś. Ale chodzi o złoty środek. Uważam też, że po pierwsze relacje to najważniejsza rzecz na świecie i w życiu. Jest to poniekąd sens naszego życia. A po drugie, najważniejsza relacja, jaką masz, to jest ta z tobą. I o relacje trzeba dbać, więc o relacje z samym sobą też trzeba dbać. W momencie, kiedy zaczynasz robić rzeczy samemu, na przykład w miejscu publicznym, możesz mieć takie: Boże, każdy na mnie patrzy, przecież to jest takie głupie. Nie wiem, ludzie sobie pomyślą, że jestem jakiś... Ale tak naprawdę nikogo to nie obchodzi. Jakby każdy żyje swoim życiem, tak powinno być. Jedyną rzeczą, jaką musisz tak naprawdę robić, jest być sobą i to tyle. Nawet jeśli jest jakaś osoba, która krytykuje cię za to, że jesteś sobą, no to prawdopodobnie z tobą nie ma to za wiele wspólnego. Po prostu ta osoba nie radzi sobie z jej własnym światem wewnętrznym, jest zablokowana i nie żyje zgodnie ze sobą. Bo gdy ja myślę, czy ja patrząc na ludzi oceniam ich i czy myślę sobie, Boże, ale ona się ubrała, Boże, co on robi, po prostu zachowuje się jak debil. Nie, nie robię tak. Nie robię tak. Głównie myślę o sobie. I każdy jest raczej skupiony na sobie. Chociaż już sama świadomość, że ludzie będą cię oceniać zawsze, daje dużo spokoju, bo niezależnie od tego, czy robisz to, co oni od ciebie wymagają, czy to, co ty chcesz robić, i tak będą cię oceniać. Więc czy jest sens? Jakby ja po prostu myślę, że większość osób boi się oceny, myśli w tej kwestii z poziomu małego dziecka, bo każdy z nas ma z dzieciństwa jakąś traumę, każdy z nas ma w sobie w jakiś sposób zranione wewnętrzne dziecko, tylko że warto sobie przypominać, że my już nie jesteśmy tymi małymi dziećmi. Możemy odpuścić to, co się wydarzyło. Niektóre rzeczy po prostu da się tylko zaakceptować i to jest najlepsze, co można z nimi zrobić. Po prostu. I można iść dalej. Można iść dalej. I można robić rzeczy, które się chce. I nie trzeba próbować zadowolić innych ludzi.
Poza tym sam nie znaczy samotny. Nie wiem, czy znasz to uczucie, kiedy jesteś w tłumie ludzi i po prostu czujesz... Nagrzał mi się za bardzo telefon i nie nagrało się to, co chciałam powiedzieć. Ale chodzi mi o to, że jesteś w tłumie ludzi, a czujesz, że jesteś sam. Że jesteś jedynym człowiekiem na tym świecie, ostatnim. I nie czujesz żadnego wsparcia. Bo tak naprawdę póki nie dostaniesz wsparcia sam od siebie, nie jesteś w stanie przyjmować wsparcia od innych. Dlatego to jest takie ważne. Dbajcie o siebie. Idę do kawiarni udawać, że jestem w filmie. Teraz mi się przypomniało, że jeszcze przy okazji muszę zahaczyć o pocztę, żeby wysłać wymaz z buzi, bo chcę być w banku dawców szpiku. Wzięłam sobie też swój dziennik i chyba będę pisać moje poranne strony, bo nie zrobiłam tego od razu po wstaniu. Kiedyś bym nigdzie nie pojechała, jeśli bym nie wykonała swojej bardzo ważnej rutyny, ale teraz wiem, że rutyna jest dla mnie, a nie ja dla niej i dzisiaj będę sobie pisać w kawiarni prawdopodobnie. Mam jeszcze książkę.
Strona dziennikarz.pl/Spiderland. Możesz inwestować z konta walutowych. Wybieraj spośród najpopularniejszych indeksów giełdowych i sprawdzaj się w inwestowaniu w akcje.
Girls can grow into women who can achieve everything and anything think. After all, they're living in Barbie land.
Ogólnie było super. Chodzenie do kina to jest coś, co muszę zacząć robić częściej. Jeśli chodzi o sam film, to nie wiem, mi się podobał. Fajny był. Tak fajnie jest spędzać ze sobą samemu jakościowy czas. Czuję, jakbym przypomniała sobie, że jestem fajną osobą.
걸어서 빼줬어요.
Nie, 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 nie tak szybko.
를 잡아서
Robię torbę. Oglądam koreański tutorial. Nic nie rozumiem. Dobrze, że są obrazki. I zaraz zrobię update.
두 개 손가락을 다시 두 개를 넣어서 위 실을 동그라미가 하나, 둘 이렇게 두 개가 생겼죠. 보이시죠? 이 두 사이, 이 간격과 이 가는 형태죠.
Jeszcze raz.
자, 이렇게 잡아주시고요. 끝으로 실 밑어요.
자, 동그라미가 하나, 둘 비슷하게 맞춰주시면 돼요. 완벽하게 똑같이 코를 세는 방법이 조금
Zepsułam coś. Muszę od nowa.
숨겨주고 다시 뒤집어.
Mój problem polega na tym, że mam za krótki kawałek. I nawet wyszło mi tutaj super, ale zabrakło mi. I chyba zrobię to całkowicie od nowa, ale na mniej oczek. No szkoda mi bardzo, bo fajnie to wygląda. Zrobię sobie taką mini.
들어가서 안 보이게 깔끔하게 마무리하고 어쨌든 저희는 이 부분이 안
Fajne, podoba mi się, ale chciałabym zrobić większą. Za mało kupiłam tego sznurka. W ogóle chciałabym jeszcze zrobić dywan. Taki mały dywanik. To jest dobry plan. <laughs> Niektórzy uważają, że istnieje coś takiego jak język miłości, czyli sposób, w jaki okazujemy miłość. Chyba. Tak ja to rozumiem. I ja uważam, że mój język miłości to jest jakościowy czas. I też właśnie w kontekście takiego self-care możesz się zastanowić, jaki twoim zdaniem jest twój język miłości i jakby wykorzystać to w stosunku do siebie. Większość osób, mam wrażenie, do tego stopnia nie potrafi przebywać sama ze sobą i swoimi myślami i emocjami, że pierwsze co, sięga po telefon. Sama po sobie to widzę. Jak na przykład wychodzę gdzieś z przyjaciółką do kawiarni i ona wychodzi do toalety, pierwsze co robię, to sięgam po telefon. I to jest tak automatyczne. I to też nie jest takie najgorsze, póki nie zabiera ci to całego dnia, w sensie scrollowanie i takie właśnie odwracanie uwagi od swoich własnych myśli i problemów. Nie wiem, zachęcam do przemyślenia tego. I taka rada ode mnie. Róbcie więcej rzeczy, które uwielbialiście jako dzieci. Serio, nie musicie zmieniać bardzo drastycznie swojego życia, nie potrzebujecie jakichś dużych zmian. Po prostu wprowadźcie do swojego życia jakąś taką rzecz, którą lubiliście robić jako dzieci. I gwarantuję, że będziecie trochę szczęśliwsi.